Liverpool pokonał Villarreal i jest bardzo blisko awansu do finału Champions League, a Szymon Marciniak bardzo dobrze sędziował. Fiorentina rozjechana, osiem bramek w meczu Atalanty, a także niespodziewana porażka Interu. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat między innymi o reprezentacji Ekwadoru, która być może przez jeden kuriozalny błąd pożegna się z mundialem. Kuba Błaszczykowski po meczu nie wytrzymał i słownie zaatakował sędziego. Thomas Tuchel potwierdził odejście Antonio Rudigera. Kylian Mbappé zebrał głosy w wyborach prezydenckich, a Juventus być może straci swoją jedną z największych gwiazd. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wczoraj zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. A jeżeli wy także interesujecie się piłką nożną, to dołączcie do nas, kliknijcie dzwoneczka i nie przegapcie już kolejnych filmów. Napiszcie na dole w komentarzu, czy oglądaliście wczorajszy mecz Liverpoolu z Villarrealem i dajcie znać, jak oceniacie pracę sędziego, czyli Szymona Marciniaka. A ja już nie przedłużam, no i zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN, z kodem landri sześćset macie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. Wielkie emocje dostarczył pojedynek Manchesteru City z Realem Madryt. Z tego też powodu wczorajszy półfinał pomiędzy Liverpoolem a Villarrealem nie wzbudził już tak wielkiego zainteresowania. Hiszpańska ekipa wyeliminowała Bayern Monachium czy Juventus, ale zdecydowanie większym wyzwaniem wydawał się być Liverpool i to okazało się być prawdą. Choć po pierwszej połowie był bezbramkowy remis, to po zakończeniu tego pojedynku cieszyli się piłkarze prowadzeni przez Jurgena Kloppa. Liverpool wygrał dwa do zera. Żółta łódź pod wodę na pierwszy raz oberwała w minucie pięćdziesiątej drugiej. Pechowo interweniował Estupinan i dośrodkowanie Hendersona skierował do własnej bramki. Po chwili było już dwa do zera. Salah w tempo podał do Sadio Mane, który podwyższył prowadzenie. Piłka do bramki gości wpadała jeszcze dwa razy, ale sędzia tych bramek nie zaliczył. Między innymi Fabinho przy swoim trafieniu był na pozycji spalonej. W tym meczu żółtą kartkę otrzymał Virgil van Dijk. Niby nic w tym dziwnego, ale była to jego pierwsza taka kara od dwa tysiące osiemnastego roku. Ten mecz prowadził nasz rodak Szymon Marciniak i robił to jak należy, klasa światowa, a świadczy o tym fakt, że po tym spotkaniu nikt nic nie mówił o arbitrze, o jego błędach i tym podobnych. Kto wie, bo być może nawet takim meczem półfinałowym zasłużył sobie na poprowadzenie meczu finałowego. Naprawdę szokujące wyniki mieliśmy we Włoszech. Najpierw łomot dostała Fiorentina. cztery do zera przegrali z Udinese. Krzysztof Piątek zagrał od początku, ale niestety po zmianie stron na placu gry już go nie zobaczyliśmy. Szalony mecz odbył się także w Bergamo, bowiem padło aż osiem bramek, a Atalanta zremisowała z Torino po cztery. Swój mecz niespodziewanie przegrał także Inter, dokładnie dwa do jednego z Bolonią. W bramce gospodarzy wystąpił Łukasz Skorupski. On zagrał dobry mecz, ale rywal po drugiej stronie boiska na tej samej pozycji sam wykończył własną drużynę. Wczoraj co prawda nie zagrał Samir Handanowicz, a rezerwowy Radu, który wbił piłkę do własnej bramki. Naprawdę niebywała sytuacja. Dzięki temu zrobili gigantyczny prezent dla A C Milanu, bowiem wyprzedzają Inter o dwa oczka.
Eliminacje do mundialu w Katarze zakończyły się już w Ameryce Południowej. Awans wywalczyła sobie Brazylia, Argentyna, Urugwaj, ale także Ekwador. Okazuje się jednak, że awans reprezentacji Ekwadoru wcale nie jest jeszcze taki pewny, a powodem jest jeden z piłkarzy, Byron Castillo. Być może dopuścił się oszustwa, bowiem pojawiły się doniesienia, że tak naprawdę to jest on Kolumbijczykiem, a nie Ekwadorczykiem. Federacja Ekwadoru twierdzi jednak, że trener zdecydował się na powołanie zawodnika, bowiem miał on przyznane obywatelstwo przez organy państwowe. Sąd w Ekwadorze stwierdził, że dokumenty, którymi on się posługiwał, są legalne. Jeżeli jednak okazałoby się, że nie jest on Ekwadorczykiem, to będzie wielki problem. Zgodnie z prawem FIFA w każdym meczu, w którym choćby na chwilę pojawił się na murawie, drużynie przeciwnej przysługuje walkover. To wszystko zostało nagłośnione w Kolumbii i dlatego władze Ekwadoru zarzucają im podstęp, aby dostać się na mundial pomimo tego, że nie potrafili zrobić tego na boisku. Całą sprawą zainteresowała się także reprezentacja Chile, bowiem oni byli także bardzo blisko awansu. Media w Ekwadorze podają, że pomylono Byrona z jego bratem Davidem Castillo, który faktycznie urodził się w Kolumbii, ale trzy lata wcześniej. Wydaje się, że wystarczy sprawdzić brata, jaka tak naprawdę jest prawda i wydać tutaj wyrok. Jest tylko jeden mały szczegół. Jego brat nie żyje i jest problem, aby to zweryfikować. Cała sprawa jest naprawdę zawiła i jeżeli ktoś by z tego nakręcił jakiś film, to byłaby to chyba niezła komedia. FIFA praktycznie nie ma czasu na podjęcie decyzji, ona musi zapaść stosunkowo szybko, bowiem już niedługo odbędą się ostatnie mecze eliminacyjne. Wisła Kraków znajduje się w strefie spadkowej. Ostatnio przegrali również z Wisłą Płock cztery do trzech. Stracili oni gola po rzucie karnym w doliczonym czasie gry. Jakub Błaszczykowski, który akurat w tym meczu udziału nie brał, miał wielkie pretensje do arbitra tego meczu, pana Damiana.
Tak, ale za każdym razem do mnie mówicie tak samo, później dzwonicie do mnie i nie przepraszacie. Za każdym razem. Karny też nie było. No jeszcze pan nie dzwonił. Oby pan nie dzwonił i reszta. No zawsze później robicie tak samo. Z Lechem też nie było, później nie było, a to mówicie pięć na pięć. Już się zaczyna na was nagonka. Za to, co robicie z warem.
Po meczu doszło także do sytuacji, gdy to Kuba wbiegł na murawę i klaskał ostentacyjnie w kierunku sędziego. Sam trener Wisły, czyli Jerzy Brzęczek, powiedział do jednego z pracowników klubu, aby go uspokoił i nic więcej głupiego nie zrobił. Emocje emocjami, ale takie zachowanie chyba nie przystoi takiemu piłkarzowi jak Kuba. A co wy o tym uważacie? Napiszcie na dole w komentarzu. Transfer Antonio Rudigera do Realu Madryt został już potwierdzony nawet przez samego trenera Chelsea, Thomasa Tuchela. W ostatnim wywiadzie powiedział, że Niemiec zapewnił stabilizację całej drużynie i jest to wielka strata. Zaznaczył jednak, że i bez niego Chelsea sobie poradzi. Rudiger opuści The Blues na zasadzie wolnego transferu, czyli Chelsea za niego nic nie dostanie. W tym momencie jest jednym z najlepszych środkowych obrońców świata, więc Real Madryt poczynił naprawdę bardzo dobry transfer.
Ostatnio we Francji odbyła się druga tura wyborów prezydenckich. Na kolejną kadencję został wybrany Emmanuel Macron, który pokonał swoją rywalkę Marine Le Pen. Frekwencja była dość niska, jedna z najgorszych w ostatnich latach. Prawie trzydzieści procent uprawnionych do głosowania w ogóle na nie nie poszło. Było też sporo głosów nieważnych, około siedem procent, a ludzie głosowali nawet na Kyliana Mbappé. Piłkarz reprezentacji Francji otrzymał głosy na terenie całego kraju, ale szczególnie w jednej miejscowości o nazwie Teline. Właśnie tam wiele kart do głosowania zawierało nazwisko Mbappé. Francuskie media zainteresowały się całą sprawą i zrobiły nawet małe śledztwo, ale nie wiedzą, dlaczego akurat tam napastnik Paris Saint-Germain dostał aż tyle głosów. Ta miejscowość nawet nie leży blisko Paryża. Co ciekawe, to w Teline nie znajduje się ani jedna drużyna piłkarska, tak więc fanów piłki nożnej być może tam też jest bardzo mało. Wczoraj Szymon Marciniak poprowadził mecz półfinałowy pomiędzy Liverpoolem a Villarrealem. Polski Związek Piłki Nożnej wyznaczył go także do poprowadzenia meczu finałowego Pucharu Polski, który zaplanowany jest na drugiego maja. Zagra w nim Lech Poznań z Rakowem Częstochowa. Finał Pucharu Polski to zawsze wyjątkowy mecz. Było kilku arbitrów, którzy spełniali wymagane kryteria, ale wybraliśmy Szymona Marciniaka. To wyróżnienie i forma nagrody za dobrze wykonywaną pracę. Tak powiedział Tomasz Mikulski z Kolegium Sędziów. Mam też dla Was dość niespodziewanego newsa transferowego, a chodzi dokładnie o Matthijsa de Ligta, który chyba nieco inaczej wyobrażał sobie swój pobyt w Turynie. Juventus pomimo tego, że on prezentuje różną formę, chce go zachować i podpisać z nim nową umowę. Włoskie media informują jednak, że ustawia się po Holendra kolejka chętnych od Paris Saint-Germain, Bayernu Monachium przez Chelsea aż po F C Barcelonę. Czy jest w tym choć trochę prawdy? No pewnie tak, ale pamiętajcie, że jego agentem jest Mino Raiola. On zawsze uważa, że na jego klientów jest masa chętnych, jednak ostatnio włoski menadżer zderzył się ze ścianą. Twierdził, że Paul Pogba może wybierać w ofertach, ale koniec końców okazało się, że piłkarzem Manchester United prawie nikt nie jest zainteresowany. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Już o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć na Old Trafford w ramach Premier League Manchester United zagra z Chelsea. W Lidze Europy R B Lipsk zmierzy się z Rangersami, a West Ham United podejmie pogromców Dumy Katalonii, czyli Eintracht Frankfurt. Zaplanowane są także mecze w Lidze Konferencji. Feyenoord zmierzy się z Olympique Marsylią, a Leicester stanie naprzeciw piłkarzy prowadzonych przez Jose Mourinho, czyli A S Romy. Na dzisiaj to już koniec. Bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Koniecznie wpadajcie do mnie na Twittera oraz na Instagrama. Linki macie oczywiście tam na dole w opisie tego filmu. My lecimy po dwieście pięćdziesiąt tysięcy widzów, dlatego gorąco zachęcam, aby do nas dołączyć i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!